Witajcie! W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam brony talerzowe, które powstają dla Was, dla rolników w Polskiej Fabryce Sprzętu Rolniczego Rolmako. Każda z przedstawionych maszyn dostępna jest z 3-letnią gwarancją i jest stworzona do pracy w różnych warunkach na polu. Zapraszamy na prezentację. Lekka brona talerzowa U622 to doskonałe rozwiązanie dla małych i średnich gospodarstw z mniejszymi ciągnikami. Jej krótka konstrukcja, niewielka waga i przystępna cena sprawiają, że jest idealna do pracy na słabych i średnich glebach. Wyposażona w talerze zamontowane na sprężynach wibrujących, skutecznie kopiuje powierzchnię pola, a jednocześnie intensywnie miesza resztki pożniwne z glebą. Dostępna jest w różnych szerokościach z talerzami o średnicy 510 lub 560 mm. Kompaktowa, lekka i ekonomiczna, zapewniająca wysoką prędkość płytkiej uprawy oraz efektywne zagęszczenie. Solidna sprężyna chroni talerze i całą konstrukcję przed uszkodzeniem. Prosta obsługa, minimalne punkty regulacji i smarowania sprawiają, że ta brona talerzowa jest nie tylko skuteczna w płytkiej uprawie, ale także przygotowuje glebę pod siew, mieszając ją z obornikiem i masą organiczną. Kompaktowa brona talerzowa U693 doskonale sprawdza się w płytkiej i intensywnej uprawie gleby, szczególnie na ścierniskach. Zapewnia skuteczne mieszanie gleby nawet przy dużej ilości słomy, doskonale radząc sobie z obróbką słomy z kukurydzy, likwidacją użytków zielonych, przygotowaniem gleby do siewu oraz mieszaniem gnojowicy. Jest to najbardziej kompletna brona talerzowa, oferująca szeroki program z ramą sztywną lub hydraulicznie składaną w wersji zawieszanej lub półzawieszanej o szerokościach roboczych od 2,70 m do 6 metrów. Biorąc pod uwagę wszechstronność maszyny, kompaktowa brona talerzowa Rolmako U693 jest specjalistą w intensywnej, powierzchniowej uprawie gleby. Dzięki ułożyskowaniu talerzy na elastycznych gumowych elementach sprężynujących doskonale dostosowuje się do gleby, a praca z dużą prędkością pozostawia równą powierzchnię pola z doskonałym wymieszaniem resztek pożniwnych. Maszyna jest wszechstronna, idealnie przygotowująca glebę do siewu uproszczonego bez śladów nierówności na powierzchni pola. BronaTalerzowa U645 to mała, lekka maszyna stworzona do prac w winnicach i sadach. Krótka konstrukcja ułatwia manewrowanie w ograniczonych przestrzeniach. Jej elementy odwracają ziemię, eliminując chwasty i resztki roślin. Talerze pod optymalnym kątem zapewniają efektywną uprawę, jednocześnie oszczędzając paliwo. Idealna do delikatnej pracy na glebach kamienistych dzięki niezależnym talerzom i amortyzacji gumowej.
Zbudowana do współpracy z ciągnikami sadowniczymi, ma regulowaną ramę i zębate talerze z amortyzatorami. Doskonała do prac międzyrzędowych, a także do przykrywania nawozu. BronaTalerzowa U652 to wszechstronna maszyna do upraw przedsiewnych i podorywkowych. Doskonale sprawdza się po żniwach, wyposażona w wysokiej jakości talerze i amortyzatory, eliminując ryzyko zatorów. Oferuje dwa warianty amortyzatora przeciążeniowego, różniące się rodzajem ochrony przed nadmiernym obciążeniem. Z odstępem między talerzami, który wynosi 90 cm oraz automatyczną blokadą na czas transportu i hydrauliczną regulacją wysokości, ta brona wypełnia lukę między innymi modelami. Dodatkowe narzędzia uprawowe, takie jak zgrzebło palcowe zatrzymujące ściernisko i przednie narzędzia jak włóka czy wał nożowy, pozwalają dostosować maszynę do różnych potrzeb, zapewniając wysoką jakość uprawy. BronaTalerzowa U652 to najchętniej kupowany model od Rolmako ze względu na jej uniwersalność, efektywność pracy oraz doskonałą jakość wykonania, co czyni ją preferowanym wyborem rolników poszukujących niezawodnego sprzętu rolniczego. Dodatkowo jej wszechstronne zastosowanie i możliwość dostosowania do różnych warunków glebowych sprawiają, że cieszy się dużym uznaniem wśród klientów na całym świecie. Ciężka brona ścierniskowa U671 to doskonałe rozwiązanie do efektywnej uprawy podorywkowej zastępującej tradycyjną orkę. Dzięki solidnej ramie i idealnemu wysklepieniu talerza, jeden przejazd zapewnia skuteczną uprawę gleby. Z dużym odstępem między talerzami radzi sobie na suchych i twardych glebach, gdzie inne narzędzia zawodzą. Oferuje wyjątkowy wynik podcięcia i wymieszania resztek pożniwnych, nawet na ścierniskach po kukurydzy. Maszyna dostępna jest w wersji Standard i Pro. Wersje różnią się usytuowaniem wózka transportowego. Nadwymiarowe, kluczowe podzespoły testowane w trudnych warunkach gwarantują niezawodność i długotrwałe użytkowanie, sprawiając, że brona U671 konkurować może z zachodnimi maszynami premium. Model ten od wielu lat eksportowany jest do klientów w Australii oraz Kanadzie, gdzie został doceniony ze względu na duży nacisk elementów roboczych do uprawianego podłoża. Jeśli temat Cię zainteresował, to zapraszamy na naszą stronę internetową, gdzie znajdziesz mnóstwo dodatkowych informacji na temat naszych maszyn. Na dzisiaj dziękujemy za uwagę i do zobaczenia wkrótce.